Wiceprezydent miasta Gdyni, pan Tomasz Augustyniak. Jesteśmy właśnie po konferencji prasowej rozpoczynającej 25. edycję Gdynia Sailing Days. Panie prezydencie, jak ważnym wydarzeniem Gdynia Sailing Days jest w kalendarzu miasta?
Myślę, że fakt, że odbywa się po raz 25 i że jest to impreza, która rośnie z roku na rok, to pokazuje, jak jest ważnym to wydarzeniem dla miasta, ale też i regionu. Umówmy się, że tego typu wydarzenie, wydarzenie tego formatu, to wydarzenie w zasadzie dla regionu niezwykle ważne, ale oczywiście też niezwykle ważne dla naszego miasta, miasta z morza, które przecież w kierunku tego morza cały czas patrzy. Dodatkowo w tym roku mamy też dobre informacje, bo przede wszystkim mamy już dzisiaj pewność, że w 2027 roku będziemy w Gdyni przecież organizować Mistrzostwa Świata klas olimpijskich i to jest coś, co też dodatkowo chyba potwierdza, jak istotnie ta impreza, mówię o Gdynia Sailing Days, wypromowała nasze miasto jako miasto bardzo przychylne dla żeglarzy i ich pasji.
W tym roku ponad 1000 uczestników podczas Gdynia Sailing Days. W ubiegłym roku było to ponad 2000. Jakie korzyści czerpie miasto z organizacji tak dużego festiwalu, jakim jest Gdynia Sailing Days? Bo można śmiało powiedzieć, że jest to największe żeglarskie wydarzenie w północnej Europie, tutaj na Morzu Bałtyckim.
Przede wszystkim bardzo szerokie spektrum imprez, które w ramach tego festiwalu, bo tak tą imprezę chyba trzeba nazywać, żeglarstwa się odbywa. To są korzyści wielowymiarowe dla miasta. Myślę, że po pierwsze duża liczba odwiedzających z racji tego, że mamy u siebie to wydarzenie przez okres ponad 3 tygodni. To jest oczywiście coś, co się przekłada też i na wymiar ekonomiczny, bo przecież liczba przybywających to jest jedno, ale oni wszyscy korzystają z tego, co miasto oferuje. Kolejną rzeczą jest też to, że myślę, że ta impreza też w pewnym stopniu odpowiada potrzebom artykułowanym przez mieszkańców, ponieważ jest między innymi wiele wydarzeń, które adresowane są do naszych najmłodszych, więc to się wpisuje niejako w kontynuację wielu takich inicjatyw, które powstają pod auspicjami miasta. Mam tu na myśli organizowane przez Gdyńskie Centrum Sportu kluby żeglarskie czy szkółki żeglarskie, gdzie no w tym roku tylko w jednym z programów mamy ponad 1,5 tysiąca uczestników, czyli dzieci z ponad 30 gdyńskich szkół podstawowych i żłobków. Więc to są takie korzyści, które też myślę, że są bardzo widoczne dla mieszkańców i odpowiadają ich preferencjom. Więc korzystamy na tym wszyscy w dużej mierze. Myślę, że no, na równi miasto, jak i ci, którzy ten festiwal odwiedzają.
Szczególnie myślę, że jest to świetne do tego, aby budować tą świadomość żeglarską, ze względu na to, że w tym roku na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu pojedzie jedna z gdynianek, Ola Melzacka.
Dodać by można było, że ambasadorka tego wydarzenia, nasza gdyńska mistrzyni, która po raz drugi wybiera się na imprezę tej rangi.
Dokładnie tak. Trzymamy kciuki. Panie prezydencie, bardzo, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem.
Dziękuję bardzo.